Dobra, więc dzisiaj gramy w grę od twórcy tego świetnego remake'u Chillin' Sonic, który bardzo mi się spodobał w poprzednim odcinku. Spodobał mi się tak bardzo, że musiałem go zacenzurować. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to było potrzebne, ale wolałem nie ryzykować. Więc gramy w... So, no nie, nie wiem, jak przeczytać przekreślone O. Niech będzie po prostu, że Sonic U N L. Nie mam pojęcia, co znaczy Sonic U N L, ale odpalmy, więc Windows albo full screen. Full screen. Enter. Teraz, o nie, chwila. Nie może być. Nie może być full screen. Bo jak zostawię full screen, to wtedy w moim, w moim programie nagrywania zrobi się tak, że będzie tylko taki... Tu będzie normalnie moja postać, a tu w rogu będzie gra, bo ta gra ma małą rozdzielczość. Co jeszcze? Więc muszę grać na małym ekranie. O, tak może być, tak może być. Dobra, więc jest jakieś dziwne intro. Sonic. Po prostu Sonic. Press start button. Dobra, więc na razie to wygląda jak typowy remake zwykłego Sonica Exe, więc zacznijmy jako Tails. Green Hill Zone. Wow. Czemu to jest tak szybkie? <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że to tak powinno działać, bo mam... Nie wiem, jak to prosto nazwać, ale mam ekran, który potrafi bardzo dużo klatek wyświetlać, więc mam nadzieję, że to się nie psuje właśnie przez to. Ale dobra, so far jest po prostu, no, Sonic Exe jakby. Idzie Tails w prawo. No, what the fuck? Się... Wystraszyłem się. Spoko. Um, idźmy. <laughs> Okej. Tu, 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 tu. Okej. No, no i to jest na to wychodzi, że koniec poziomu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, jest drugi poziom. Na razie zignorujmy to. So far... Ja chyba już to mówiłem przed chwilą w tym filmiku, ale na razie po prostu gramy w Sonika jeden. Nawet nie Sonika Exe, po prostu Sonika jeden, ale bez przeciwników, co jest, muszę przyznać, dziwne. Okej. Wydaje mi się, że ta gra jest starsza o wiele niż ten remake, w który graliśmy ostatnio, bo tamten remake był o wiele bardziej dopieszczony. Zresztą to widać na filmiku, jak dobry był ten remake.
Wow. O dobra, żyję. O, czemu się... Nielegalne instrukcje. A? Heal. O, okej. Dobra, robi się ciekawiej. Robi się ciekawiej. W tym momencie nie mogę skakać, nie mogę nic robić, mogę tylko chodzić lewo i prawo, czyli gramy w Sonica Exe. No, wow. Po czym można rozpoznać Sonica Exe? Nie po tym, że jest fotorealistyczna krew. Po tym, że można chodzić w prawo, ewentualnie w lewo. To jest ważny punkt. Nie, ja też nie chcę zabrzmieć, jakbym się śmiał z tego, w co gram, bo to na pewno jest jakiś starszy projekt. A jestem i tak ciekawy, co się stanie. A więc idźmy dalej i zobaczmy. O, w końcu gdzieś dotarłem. Prawie półtora minuty spacerku w prawo. Um... O! O! Okej. Tak myślałem. Tak myślałem, że ta gra nie będzie najlepsza, ale animacje będą świetne. I miałem rację. To, to był ten standardowy dialog, że chcesz, czy chcesz zagrać w grę i w ogóle hide, okej. Nie wiem, czy widzieliście, ale ten Sonic wygląda okropnie. W sensie okropnie, że okropnie dobrze, że przerażająco. O, tu mnie zacznie gonić, bo jest prosty teren. O! O nie, to jest cywilizacja parkour. Okej, przeskoczyłem. Dobra. Jest świetnie. A w ogóle, a propos cywilizacji parkour, bo to jest powiązane z Minecraftem. Jeżeli chcecie powrót Minecrafta na kanał, to, to napiszcie w komentarzach, że chcecie powrót Minecrafta, to... O, o, what the fuck? What the fuck? Co z nim jest nie tak? O, wracam. Okej, mogę iść w lewo? O! What the fuck? Ale on jest creepy. Jakby co?
Prawie to miałeś. Nie martw się, możemy nadal kontynuować naszą grę. Ale ej, ten design Sonika Exe, czy jakkolwiek on się nazywa, jest creepy w cholerę, żeby nie wyrazić się zbyt mocno. He? No, wiem. Przeszedłem pierwszy poziom. On skacze tak szybko, że ja naprawdę się zastanawiam, czy to jest nie czasem wina mojego monitora. O, okej. No nie, proszę. Jeżeli się nie mylę, to to było na ClickTeamie robione. Ja robiłem grę na ClickTeamie i to się glitchuje w dokładnie ten sam sposób. Dobra. Okej, czy mnie teleportowało właśnie? Nie wiem, idzie, idę dalej. Fuck. Dobra, szczerze to zastanawiałem się, czy nie odpuścić sobie tego filmiku, bo to wydawało się jak kolejny remake Sonika Exe. Eee, ale ten design i tego Sonika naprawdę mnie tak zaciekawił, że ja muszę zobaczyć, co tu się dzieje dalej. Co tu jest? O nie, dobra. Nie chcę się nigdzie glitchować, bo ten silnik jednak nie jest najlepszy, tylko tyle mogę. Tak jak mówię, gameplayowo to ta postać tak dziwnie się porusza, wcale nie sonikowo, ale graficznie ta gra naprawdę niesamowicie nadrabia. I no. Ja wam będę wycinał, bo te poziomy są w miarę długie. O! O! Jaki on jest przerażony! Ej, aż bym sobie zagrał w Sonic Adventure dwa, no nie? Wow, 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 wow. Nie wiem, czemu pomyślałem teraz o Sonic Adventure dwa, ale chyba już wiem, co będę robił, jak skończę to nagrywać. O, dobra, żyję. A sobie pobiorę jakieś mody, żebym miał lepsze tekstury i w ogóle i będę tak grał całą noc. Calutką noc. Wow, tu jest ucięte. Um, którędy mam zejść, żeby nie, nie zginąć marnie w przepaści? Um, Okej, tędy, dobra, jest bezpiecznie. Będzie winda? Przyjedzie po mnie? O, jest, dobra. Chwila, czy to nie jest czasami poprzedni poziom, ale straszny? Nie, inaczej chyba jest, nevermind. Chociaż nie, to jest chyba ten sam poziom. <laughs> Ale jest na tyle różny, że jest ciekawy w miarę do eksploracji. Bo jest ten dziwny efekt, się tak wykrzywia dziwnie ekran. I jeszcze jest dziwna muzyka w tle i tekstury też są jakby realistyczne? To realistyczna rdza. Nie, tym razem nie krew, tylko rdza. Run. O, wow. No, run i nie mogę nawet chodzić dużą prędkością. Świetnie. Skakać już też nie mogę. Ten dziwny dźwięk się zbliża.
Jest coraz głośniejszy, mi się wydaje. Na pewno, o nie, ale będzie jumpscare. Jesteście na to gotowi? Jest coraz więcej zwierzątek biednych. Nie, nie idź w lewo, nie idź w lewo, idziemy w prawo. Jakaś mgła się jeszcze teraz zrobi. Ej, naprawdę graficznie jestem pod wrażeniem, jak dobrze ta gra wygląda, no nie? Podoba mi się ten pixel art. O, czy ja uciekłem? Czemu muzyka leci podwójnie? Um, to jest jakaś halucynacja, prawda? Tak samo jak Knuckles miał halucynację w oryginale. Co jest nie tak z tą muzyką? Ona kilka razy się odtwarza. Niech zgadnę, będzie wszystko spoko i nagle przybiegnie po mnie ten dziwny Sonic. To się nazywa po prostu Sonic U N L. Czym jest w ogóle U N L? Co to znaczy? Nie mogę się ruszać. <laughs> eee, gra się popsuła, czy tak miało być? Nic nie klikam. Nie mam pojęcia. O! O, wow! On jest okropny. O, o, o. Nie możesz ukryć się w swoich snach. Więc to jest naprawdę creepy. Ja wiem, że wy się zaczynacie śmiać z tego, znaczy śmiać. E, to się może wydawać śmieszne, jak ja mówię, wszystko jest creepy, przerażające i w ogóle. Ale po pierwsze jestem youtuberem, wszystko wyolbrzymiam. Po drugie, e, ja w to gram, jest, jak widzicie, to jest zaraz dwudziesta pierwsza. Jest już prawie zima, więc jest już, jest już ciemno, nie mam żadnych świateł. I siedzę po prostu, gadam do siebie i gram w gry, w których jest niepokojąca muzyka i krwawy jeż, który zjada. No. Więc no. W ogóle Eggman ma całkowicie inne animacje tutaj. <laughs> Trochę goofy. Ten korytarz jest na tyle prosty, że jest idealny pod atak. O, jednak nie. Błagam, niech on spadnie z tych schodów i się wtoczy w kulkę. To by było tak zabawne. O, o, nie mogę się ruszać. What the fuck, on jest okropny. Um, mój...
Zawału dostanę. Nieironicznie. Wow, dobra. Uspoko- uspokoić się. Uff. Rozprzestrzeń, e, zasymiluj, powtórz. Rozprzestrzeń, zasymiluj, powtórz. Okej, czyli on ich nie zabija, tylko jakby się rozprzestrzenia? Eee. Creep zasrany. No game over. No cóż. Tu, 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 tu. Będzie jeszcze jumpscare jeden? Czy będzie I am God? Proszę. Nie chcę cię zostawić z pustymi rękoma. A więc co? A więc zrobiłem to dla ciebie. Co zrobiłeś? Bucieki, bu, bucieki, bukiecik kwiatków? Wzgórza. O, wow! Chapter Sonika. Co takiego tu się stanie? O, uwaga, bo jest skok po surową wołowinę. Tu, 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 tu. Muzyka jest tak dziwnie spowolniona, to jest tak niepokojące. Czemu tam na dole jest przerwa? Czy tam jest jakiś sekret? Game Theory? MatPat, pomóż. Czy tam jest ukryty jakiś pokój? Okej, czarny ekran jest ukryty. Rozumiem. Tego to ja wam nie rozczytam. To nie koniec gry. To nie koniec. Mhm. Ale on... Yy. On jest brzydki. Zobaczymy się później. I tak jak myślałem, że mi zamknie grę. A on jest creepy. To był jeden z bardziej creepy designów, jakie widziałem w tych grach. O, chwila, bo ja się zawsze zastanawiam. Nie, bo raz mi jakaś gra zmieniła tapetę, a ja jej nie widziałem, bo miałem włączone Wallpaper Engine, więc teraz za każdym razem sprawdzam, czy mi zmieniło. Eee, o, South Park na przecenie. Uuu, Dark Souls mam kupione. E, więc no, to było Sonic U N L. E, muszę powiedzieć, że gameplayowo to już mogłoby być, być po prostu idę w prawo i nic się nie dzieje, bo tak naprawdę się nic nie działo. E, ale ten pixel art i design Sonika był cudowny, jakby wow, podobało mi się i to bardzo, więc jeżeli ten twórca ma jeszcze jakieś gry, to raczej je obczaję. I, a wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejo!